Witam Państwa, Radosław Niziołek, gość sportowy, a moim Państwa gościem jest ksiądz Tomasz Winogrodzki, wikariusz parafii Świętego Krzyża, mistrz Europy i Polski w halowej piłce nożnej oraz założyciel diecezjalnego klubu sportowego Gaudium Zamość. Witam księdza.
Szczęść Boże, witam serdecznie.
W sobotę dowiedzieliśmy się, że ksiądz otrzymał statuetkę osobowości Morando dwa tysiące dwanaście. Ksiądz zaskoczony jest?
No tak, bardzo taka miła niespodzianka, nie spodziewałem się tego. Ja tak mówiłem na samym początku, że już dla mnie wielką nagrodą było dotarcie, jak to mówię, być do, do piątki, tej wyjątkowej piątki, tych nominowanych pięciu osób. Że ktoś moją pracę docenił, zauważył, to się już tym się cieszyłem, a że w, jak tak mogę powiedzieć, bo ja interesuję się piłką, tak byłem przedstawiony, że do finału doszedłem i w finale odniosłem zwycięstwo, to naprawdę miłe bardzo zaskoczenie, chociaż no, tak tam starałem się powiedzieć, dziękując wszystkim, którzy na mnie i z tego miejsca jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję tym, którzy na mnie głosowali, czy popierali moją pracę i nadal popierają i będę prosił, by, by popierali w tej pracy, by też pomagali.
Tak?
Nikt z nas nie pracuje dla nagrody. Ja, jak samo ci wszyscy, którzy tam byli zgłoszeni, nominowani, prawda? Nikt chyba na nagrodę nie pracuje, tylko pracuje dla drugiego człowieka. Tak myślę.
Też pewnie. A kim powinna być osobowość Morando? Jak ksiądz uważa?
Kim powinna być? No teraz oczywiście, gdy człowiek odniósł zwycięstwo i został tą osobowością dwa tysiące dwanaście, osobowością Zamościa, to myślę, taka poprzeczka dla mnie osobiście jest podniesiona tak bardzo wysoko. Sam sobie jeszcze muszę bardziej podnieść. No jakimś wzorem, autorytetem, szczególnie dla młodzieży, bo w swojej pracy duszpasterskiej tak duży bardzo nacisk kładę na pracę z młodzieżą. No, dla młodzieży no, trzeba być pewnym wzorem i autorytetem. No, no i tym wolontariuszem, w wolontariacie trzeba pracować, udzielać się, bo chyba ta nagroda tego w większości dotyczyła.
Ksiądz jest też duszpasterzem parafii Świętego Krzyża, a zarazem trenerem piłkarskim. Czy można te funkcje połączyć, tak?
Takie duże słowo trenerem. Ja myślę, każdy ksiądz jest trenerem, a mamy takiego nad sobą super wyjątkowego trenera, którym jest Jezus Chrystus, który każdego z nas tak strofuje, uczy, wymaga, trenuje nas, podnosi nam właśnie coraz wyżej poprzeczkę, to jest Jezus Chrystus. A w pracy mojej kapłańskiej myślę, że to mi, to mi pomaga, bo ja tak swoich dzieci, takich nazywam w klubie, moje dzieci, do swoich dzieci mówię, że no każdy z nas, gdy ćwiczy, trenuje, musi się słuchać trenera. I mamy takiego trenera. No w kościele to jest ojciec duchowny, a na boisku to jest, to jest trener i staram się jakoś te dwie funkcje łączyć i Z tego miejsca pragnę powiedzieć, że jakoś mi to na pewno w życiu moim kapłańskim nie przeszkadza i nie koliduje.
Ksiądz jest założycielem klubu sportowego Gaudium Zamość. Od kiedy klub działa i jakie sukcesy ma na swoim koncie?
Pomysł założenia takiego klubu diecezjalnego zrodził się już dawno. To było, gdy pracowałem w parafii w dwa tysiące szóstym roku, gdy moi ministranci wygrywali o Puchar Księdza Biskupa, liturgicznej służby ołtarza. Takie medale, puchary, małe statuetki, to były dyplomaty, to były takie nasze pierwsze takie małe zwycięstwa. zwycięstwa. I później zaczęliśmy trenować. Tak pomyślałem sobie, no a czemu nie zagrać z drużynami takimi zawodowymi, prawda? Czemu nie podejść tego bardziej może poważnie, założyć drużynę, zgłosić Zamojskim Związku tej piłki nożnej, może wystąpić z innymi drużynami, czy będą sukcesy, czy będą, ale ważne, że to jest taka e, moja praca będzie z dziećmi też. No i na pewno później taka kropka nad i to były mistrzostwa księży na Węgrzech, gdy zobaczyłem pierwszą akademię taką katolicką w Europie, właśnie na Węgrzech. No i tak się bardzo tym zachłysnąłem i myślę, Boże, super by tak było, że taka w Polsce powstała, tym bardziej w Zamościu tutaj nie.
W Zamościu.
No jest takie, takie marzenia, to, to są marzenia. Marzenia trzeba mieć, prawda?
Pewnie. I spełniać.
Ale to jest na razie, tak, to jest na razie takie marzenie i no, prężnie się ten klub nasz rozwija, coraz więcej osób młodych przychodzi, chcą grać, trenują i, i to cieszy. Co do nazwy, nazwaliśmy tak diecezjalny, chciałem nazwać parafialny klub sportowy, ale myślę, że no w parafii każdy ksiądz ma inne funkcje, inne zdania i u nas w wikariuszu jest tak, że pracujemy kilka lat w parafii danej i jest zmiana, idziemy gdzie indziej pracować, do innych ludzi, do innej społeczności, te same możemy zainteresowania dalej możemy kontynuować. I nie chciałem tak, że wraz z moim odejściem jakoś ten, że ten klub czy w tej parafii już nie działał, czy nie funkcjonował, dlatego nazwałem go Diecezjalny Klub Sportowy, bo chciałem tak, żeby, no właśnie pod tą akademię.
Istniał dalej. Się rozwijał.
Pod tą akademię tak właśnie, żeby taki duszpasterz może sportu, księży może jakoś też pieczę nad tą śmiało, może czy inni księża mi jakoś tym pomogli. Są zaangażowani to kilku księży i pomagają z tego miejsca, im, im dziękuję. No tak jeszcze tak raczkujemy na tych stadionach zamojskich. Takie są dopiero początki, a początki zawsze są nieudane, zawsze są potknięcia. Uczymy się jako założyciele, te same dzieci.
Ksiądz, ksiądz ma taką bogatą y, historię piłkarską, swoją karierę, bo jest ksiądz mistrzem Europy.
O.
I nie tylko mistrzem Europy, i mistrzem Polski. Może to ksiądz coś troszeczkę nam powiedzieć na temat tych mistrzostw Europy?
Mistrzostwa Europy, może powiem od początku, jak się znalazłem w drużynie reprezentacji Polski księży. Są co roku odbywane Mistrzostwa Polski Księży w piłkę halową, bo łatwiej jest księżom zebrać tą dziesiątkę czy jedenastkę, niż na stadionie rywalizować i zebrać tych dwudziestu zawodników księży. I właśnie jest taki ksiądz odpowiedzialny z Kielc, ksiądz Marek, który odpowiada za reprezentację Polski księży. I zawsze na mistrzostwach, gdy się pojawi ktoś nowy, jakiś nowy talent, odkrycie, zawsze mu się tam proponuje, czy by nie chciał skorzystać, czy by z tego zaproszenia, żeby być w kadrze, żeby grać. Nie każdy może, bo rzeczywiście, jak teraz mamy treningi, jechać do Kielc, jechać do Radomia, nieraz takie treningi też zapraszam księży, organizuję w Zamościu sparingi, gramy tutaj z miejscowymi drużynami. No, Problem jest jeden, odległość, prawda? I, i, i obowiązki, obowiązki w parafii, tak jak teraz są wizyta duszpasterska, gdzie później będzie Wielki Post, spowiedzi i tutaj trening, no a trzeba być, trzeba się zgrywać, bo bez treningów no trudno coś osiągnąć, ale powoli jeszcze, mimo swoich lat, <clears throat> jeszcze w kadrze jestem, gramy i teraz się przygotujemy do Mistrzostw Europy, które będą w Słowenii pod koniec lutego.
Dystans. Ksiądz oprócz tego, że gra w reprezentacji Polski, też miał karierę w czwartej lidze, z tego co się dowiedziałem. W, dru- w dwóch drużynach ksiądz grał, Roztocze Szczebrzeszyn i Omega Stary Zamość.
No tak, panie redaktorze, tak ładnie brzmi, gdy przyjechał z Zamościa, wszyscy mówią, witamy mistrza Europy, prawda? No i każdy myśli, coż to za gość, nie jest mistrzem Europy i ksiądz, nie, to weźmiemy, patrzymy, jak on tam gra, albo zaprosimy go do swojej drużyny. No i tak zaczynamy na początku tutaj karierę, jak to można tak nazwać karierą, swoją pasję realizować, grając w miejscowych klubach. No i otrzymałem zaproszenie, tak powiem, spróbować zmierzyć się, zagrać w czwartej lidze w Roztoczu Szczebrzeszyn i, i ostro im teraz kibicuję i tak troszkę przeżywałem dreszcze, gdy wiedziałem, że tam są pod koniec tabeli. Myślę, no Boże, no niech się bronią, nie grają, bo wiem, że jest dobry skład, teraz ten się zmienił i jest kim grać. Szkoda, bo też on tam gdzieś tam spadła niżej, bo i warunki, i zaplecze, i wszystko. I no grałem. Mam tam też strzelone swoje bramki, to tak jakoś tak cieszy, prawda?
Bardzo cieszy, jak jeszcze ksiądz strzela bramki. To...
No tak właśnie, przy pomocy Bożej, jak się udało strzelać bramki i, i człowiek to troszkę posmakował takiej tej, nie wiem, to mogę powiedzieć, zawodowej piłki, bo to czwarta liga to rzeczywiście do tego tak poważnie podchodzi trener, poważnie tylko podchodzą zawodnicy, mimo że to nie jest ich jedyne utrzymanie, prawda?
Na koniec jeszcze takie pytanie księdza, plany na przyszłość związane z drużyną sportową tutaj w Zamościu.
Przyszłość?
Przyszłość.
Teraz w lutym, właśnie na feriach, jedziemy do Warszawy na międzynarodowy turniej.
Właśnie.
Co roku na ten turniej wyjeżdżamy od dwóch lat i tam zajmujemy, no tak pochwalę się i, i cały klub, drużyny, bo zajmują tam tak czołowe miejsca i król strzelców, najlepszy zawodnik, mamy pierwsze, drugie, trzecie miejsca. No i jedziemy w tym roku, przygotujemy się właśnie do tego turnieju, teraz trenując na hali. Warszawa, no chcemy ją podbić, podbijamy ją, tak krzyczeliśmy, to my, to my Zamojskie lwy. Ukradliśmy taki okrzyk troszeczkę kiedyś z Hetmana Zamość, no i tak korzystamy, też jesteśmy Zamościa i dzieci się też cieszą.
Oczywiście.
No, to takie plany może tak teraz w zimie, a, a na wiosnę no są takie plany, by dziewczyny, bo w naszym klubie też grają dziewczyny, już są dwie powołane do kadry y, województwa. Teraz właśnie te dziewczyny w sobotę za tydzień wyjeżdżają do Kraśnika na turniej, taki dość bardzo poważny z, tutaj z całego województwa lubelskiego są zaproszone drużyny. No i chcemy dziewczyny z gimnazjum zgłosić do trzeciej ligi, tylko to może od jesieni, ale to tak nie będę zdradzał, bo to są na razie plany. To są plany.
Tylko ciągle ksiądz piłka, piłka i parafia także.
Tak, piłka, parafia i, i, i planujemy. Troszkę chwila wolnego czasu jest i planujemy właśnie, by się jakoś rozwijać, bo po to powstał klub, by się rozwijać, prawda? I no chcemy też chłopców zgłosić, rocznik dziewięć osiem do, do ligi Wojewódzkiej, rocznik dwa tysiące jeden. Też są takie plany, też rodzice chcą, dzieci są bardzo zmierzyć swoje siły, zagrać z drużynami już tak poważniejszymi, wejść na takie stadiony już poważniejsze. I czy nam się uda? Pytał Pan o plany. To są plany.
Plany, nie do
Plany, które tutaj zdradziłem teraz tak publicznie. Ale
Dziękuję księdzu za dzisiejsze spotkanie, dziękuję Państwu za uwagę, do zobaczenia za tydzień.
dziękuję bardzo, szczęść Boże.
Prezentera ubiera salon odzieży męskiej Rekman Galeria Rewia Park Zamość, ulica Lubelska czterdzieści.